Gdy naród do boju wystąpił z orężem, panowie
Dzień dobry Państwu. dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego. W miarę ciepło, słoneczna pogoda dzisiaj. sto dziewięćdziesiąta rocznica wybuchu Powstania Listopadowego. Proszę Państwa, pamiętamy o tym dzisiaj tutaj w Toronto. Tym bardziej, że Kanada bardzo wiele zawdzięcza polskim powstańcom listopadowym. Nie ze względu na wysiłek wojenny powstania czy inne, e, inną politykę europejską, ale po prostu dlatego, że w Stanach Zjednoczonych i w Kanadzie wylądowało bardzo wielu powstańców. Jednym z nich był e, Sir Kazimierz Gzowski, jeden z, można powiedzieć, ojców założycieli państwa kanadyjskiego, e, inżynier, człowiek, który położył wielkie zasługi dla rozwoju tych ziem, e, był wykształconym w Rosji inżynierem, a tutaj, no cóż, tutaj wybudował most na rzece Niagara, łączący właśnie Kanadę ze Stanami Zjednoczonymi. Tutaj budował linie kolejowe. Nadzorował bodajże, o ile dobrze pamiętam, budowę kanału Welland między jeziorem Erie a Ontario. Słowem, człowiek wielu wymiarów i człowiek wielkich zasług i człowiek wielkiej energii, jak wielu z nas Polaków. Proszę Państwa, przy okazji powstania, powstania listopadowego trzeba też wspomnieć Aleksandra Kierzkowskiego, również powstańca, który tutaj był politykiem i był wybrany do pierwszej kanadyjskiej Izby Gmin u narodzin państwa kanadyjskiego, tej konfederacji. Także my nie jesteśmy tutaj, nie wypadliśmy tutaj sroce spod ogona. To oczywiście państwo Królowej Brytyjskiej, robili to Brytyjczycy, robili to Francuzi, ale to państwo robili również Polacy. Proszę Państwa, stoimy tutaj przed pomnikiem Sir Kazimira, jak tutaj się mówi, Gzowskiego, w parku jego imienia. A przy okazji warto dodać też, że Polonia kanadyjska pomagała Polsce i Polakom. I tak się składa, że no, jednym z takich najbardziej wiodących przykładów pomocy jest pomoc dla Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego, którą tutaj no, bardzo wspierał, organizował pan Słaby. Natomiast mało ludzi wie, że też są szkoły w Polsce, które wiele zawdzięczają pieniądzom napływającym z Kanady. Jedną z takich szkół jest właśnie szkoła imienia Kazimierza Gzowskiego w Opolu, szkoła techniczna. Zapraszam na dzisiejsze uroczystości.
Zapraszam Państwa. W skromnym gronie, które wynika z przepisów rządu Ontario, nie mogliśmy więcej osób zaprosić, ale rocznica jest tak ważna, że nie mogliśmy tutaj też nie przyjść. Dokładnie dzisiaj przypada sto dziewięćdziesiąta rocznica wybuchu Powstania Listopadowego. Powstania, które jak jedno z niewielu zapisało się wyjątkowo w historii Polski. Ono wybuchło w takim momencie dość szczególnym, bo po Kongresie Wiedeńskim powstało Królestwo Polskie, które miało znamiona polskiej państwowości, polskie wojsko, polska administracja, szkolnictwo polskie. No ale pamiętajmy, że to była mniej więcej jedna szósta polskiego terytorium przedrozbiorowego i to dążenie do odzyskania wolności i w pełni wolnego państwa no było wielkie, nie tylko na obszarze tego Królestwa Kongresowego, ale też i szerzej, co potem powstanie pokazało, że ono przecież objęło znaczne obszary okupowane przez, przez Rosję. Powstanie wprawdzie skończyło się klęską, ale też znowu jak spojrzymy na historię Polski z, z większej perspektywy, to widzimy, że kolejne pokolenie doprowadziło do wybuchu Powstania Styczniowego. To był kolej, kolejny krok w tym naszym dążeniu do wolności, który pokazał, że mimo trwających już dziesięciolecia okupacyjnych rządów państw zaborczych, tego ducha wolności w Polsce nie dało się zabić i kolejne pokolenia również o tym świadczyły aż po odzyskanie niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. Dlatego warto też pamiętać o tych powstańcach listopadowych. Warto też nawet w dzisiejszym kontekście, bo przecież można powiedzieć, oni mieli namiastkę państwa polskiego, ale ich ta namiastka nie zadowalała. Oni chcieli pełnej wolności. A patrzymy dzisiaj, też niektórzy mówią, a po co nam pełna wolność? A może zrzeknijmy się części suwerenności na rzecz jakiegoś większego organizmu. Nie, Polacy chcą być wolni, chcą być wolni w swoim państwie. No i ten kolejny aspekt to jest oczywiście kanadyjski. Kazimierz Gzowski, przed pomnikiem którego tutaj stoimy, był powstańcem listopadowym, a jednocześnie Polakiem, który Tak mocno zapisał się w historii Kanady. To on tworzył to państwo, współtworzył z innymi osadnikami, ale zapisał się wyjątkowo znacząco w budowaniu infrastruktury tutaj, ale też i był wicegubernatorem, więc również w tym świecie politycznym tworzącego się jeszcze państwa kanadyjskiego wtedy jeszcze Brytyjczycy tu panowali, ale to jest początek historii Kanady. I warto, warto pamiętać, że wśród tych pierwszych e, ważnych e, Kanadyjczyków byli e, ważnych w sensie budowania tego państwa, byli Polacy, e, był pierwszy poseł e, do parlamentu kanadyjskiego, również powstaniec, e, no i był e, Kazimierz Gzowski, e, który tutaj doczekał się pomnika. Pomnik ufundowany przez Polonię. Też pamiętajmy o tym. Ówczesny premier Kanady uczestniczył w odsłonięciu tego pomnika. Także dzisiaj też chciałbym zaapelować do, do Polonii kanadyjskiej, żeby i o tym fakcie e, pamiętać i podtrzymywać tę tradycję, bo już e, to jest e, trzecia tego typu uroczystość e, organizowana przez konsulat, e, żeby, żeby właśnie stało się to tradycją obchodów rocznicy Powstania Listopadowego, że spotykamy się właśnie tutaj przy pomniku powstańca Kazimierza Gzowskiego. Dziękuję Państwu bardzo. Polacy, którzy odegrali wielką rolę w budowie Stanów Zjednoczonych, Kościuszko, Pułaski oczywiście są bardzo dobrze znani, ale to się też przekłada na dzisiejsze postrzeganie Stanów Zjednoczonych i Kanady, że ta Kanada jest gdzieś w cieniu. Tym wielkim partnerem, punktem odniesienia są ciągle Stany Zjednoczone. Kanada mimo swojej wielkości, ale też i rangi, przecież to jest państwo członkowskie grupy G siedem chociażby, ważny sojusznik nasz w NATO. Kanada wymagałaby większego zainteresowania i historia Polaków tutaj w Kanadzie jest takim świetnym punktem odniesienia. Mówiliśmy o, o tym, co Kanada zrobiła dla Polski w, w czasie pierwszej wojny światowej, umożliwiając tutaj formowanie polskich oddziałów dla armii Hallera. Potem historia się powtórzyła w czasie drugiej wojny światowej. Mieliśmy wiele wspólnych działań na, na frontach europejskich właśnie z Kanadyjczykami. Dywizja generała Maczka była przecież w składzie armii kanadyjskiej. Pomoc lotników kanadyjskich dla walczącej Warszawy. No, takich punktów w historii jest, jest bardzo wiele i, i trzeba rzeczywiście o tym mówić. Jak to zrobić, żeby Polacy o tym wiedzieli? No właśnie musimy o tym mówić, zachęcać historyków do tego, żeby no, więcej czasu, uwagi, energii poświęcili właśnie tym wątkom kanadyjskim, bo to też może być bardzo interesujące dla historyka odkrycie czegoś nowego. Nie pisanie ciągle o tym samym, co już wszyscy wiedzą, wszyscy zbadali, ale tutaj w Kanadzie jest, jest naprawdę tyle tego materiału historycznego. Ludzie, którzy tu jeszcze są, którzy, którzy pamiętają wiele tych wydarzeń, naprawdę warto, warto z tego skorzystać i też, też apeluję o to do Polaków w kraju, żeby Kanadą się zainteresowali w większym stopniu niż do tej pory.
Z, z tym pomnikiem jest związane Stowarzyszenie Inżynierów Polskich w Kanadzie. Ja jeszcze miałem okazję współpracować z panem Zdzisławem Przygodą, który mnie zresztą wprowadzał tutaj do stowarzyszenia. On był właśnie przewodniczącym komitetu budowy tego pomnika. Tutaj poza tym z osobą Gzowskiego wiąże się jeszcze jeden element w ogóle w inżynierii kanadyjskiej. Jeden z jego mostów, bo do dzisiaj jeszcze kilka mostów jego, które on wybudował, już to dlatego, dlaczego, tak jest, dlatego tutaj mamy te tory, bo on był wielkim przede wszystkim budowniczym tej prowincji.
Jeden jest nad rzeką Niagara, tak?
I jeden z mostów, który został później, że tak powiem, rozebrany, bo ze względów, że tak powiem, że już nie nadawał się do eksploatacji, stal z tego mostu, bo to był most spawany, jest używana dalej przez Professional Engineers of Ontario, przez stowarzyszenie, do produkcji, do wykonywania tych pierścieni, czy obrączek, które się nadaje, że tak powiem, inżynierom.
Mhm.
Także ta tradycja dalej jest, o niej się bardzo mało mówi, ale, ale to
Czy można powiedzieć, że Kazimierz Gzowski był takim a, no, założycielem kanadyjskiej techniki inżynieryjnej?
tak jest, bo, bo on w ogóle był, ukończył przecież szkołę artylerii w Petersburgu, prawda? Specjalizował się w fortyfikacjach i tak dalej. I tutaj jak przyjechał, na początku się nie mógł odnaleźć oczywiście, został prawnikiem, potem rzeczywiście ukończył prawo, był gubernatorem, ale potem jak przestał być gubernatorem, dalej kontynuował swoją rolę głównie jako budowniczy Kanady. Także tutaj mamy, zresztą w, w katedrze tutaj na Queens jest tablica poświęcona Gzowskiemu w kościele ewangelickim, także można kiedyś to odwiedzić i, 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 i po prostu.
Czy, czy nie sądzi pan, że właśnie pamięć o tych ludziach, którzy tworzyli Kanadę na samym u zarania Konfederacji, jest dla nas jednym z najbardziej istotnych elementów tożsamości jako Polonia, jako Polacy tutaj, że my nie, nie przyjechaliśmy tutaj jak gdyby na gotowe. My nie przyjechaliśmy tutaj, mówię my Polacy, nie przyjechaliśmy tutaj w latach, nie wiem, dwudziestych, nie przyjechaliśmy po wojnie, nie przyjechaliśmy w czasach Solidarności, tylko jak gdyby cały czas budujemy ten kraj od samego początku.
No więc to jest właśnie troszkę dobrze, że pan poruszył ten temat, bo to jest taka trochę refleksja, która, z którą zawsze ja się spotykam w Polsce, dlaczego żeśmy wyemigrowali.
Uczestniczymy w budowie tego kraju.
Ja mówię, słuchajcie, no były takie czasy, że to nie była emigracja z wyboru, ale wydaje mi się, że robiliśmy tutaj sporo dlatego, żeby, żeby ta Polska była dalej znana, bo wielu z nas podkreślało, że jest jednak polskimi inżynierami. Zresztą w Magnie był taki okres, kiedy prawie że jedna trzecia inżynierów to byli inżynierowie pochodzący z, z różnych okresów emigracji. Tak samo było w, w Ontario Hydro.
W Magnie, która wyrosła na jedną z najwie- na największą firmę części zamiennych samochodowych na świecie.
Podob, podobnie zresztą w Ontario Hydro było zatrudnionych wielu Polaków. Także wydaje mi się, tutaj o tym warto pamiętać. A poza tym warto chyba pamiętać to jeszcze w trochę innym kontekście, że, że to nawet dzisiaj, to, że tutaj jesteśmy, to też chyba powinno być odbierane w Polsce, że to jest też dalej podtrzymywanie tej polskości, która i, i dość często zabieramy głos, niekoniecznie zgodny z głosem zarówno z jednej, jak i z drugiej strony w Polsce, ale wydaje mi się, że jakoś taką zdroworozsądkową i zgodną z polską racją stanu. I to jest bardzo chyba istotne i to jest, że tak powiem, ciąg dalszy tej emigracji, która była.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Cześć wam, książęta, hrabiowie, prałaci, za kraj nasz